Chwilę po media treningu przed galą F E N tutaj w Szczecinie. Tak muszę przyznać, że nawet troszkę byłem zaskoczony liczbą osób, które obserwowało te wasze tutaj występy. To chyba też taka dodatkowa mobilizacja, że jednak jest zainteresowanie, chcą was oglądać ludzie i czekają między innymi na tą twoją walkę.
Dokładnie. Pomimo że jestem na karcie wstępnej, to bardzo fajnie, że, że już od samego początku było, było dużo w miarę ludzi oglądało nasz trening.
Jesteś na karcie wstępnej, ale to jakby nie zmienia faktu, że będziesz walczył tutaj w Szczecinie podczas tej gali, która no, budzi rzeczywiście niemałe zainteresowanie. Jakbyś mógł troszeczkę opowiedzieć o tym, jak się przygotowywałeś do tej walki, jak wyglądały te twoje, twoje szykowanie się do tego występu.
Standardowe przygotowania w Berserkers Team, mocne sparingi, e, dodatkowo w boksersko w klubie Olimp Szczecin. E, no, to wszystko, jak zawsze, standardowe przygotowania. Nigdzie nie wyjeżdżałem.
Berserk, w Berserkerach nie jest łatwo się przygotowywać, jak myślę. Tam jest taka grupa ludzi, która nie pozwala, żeby chociaż sobie na sekundę odpuścić.
Dokładnie, jest, jest ostro zawsze, szczególnie w środowe sparingi jest mocno naprawdę.
To powiedz trochę o tych środowych sparingach, trochę o ich kulisach. Kto tam tak najmocniej, najbardziej jest taki zaangażowany, kogo tak najtrudniej jest tam powstrzymać przed tym, żeby innym pokazywał swoje możliwości?
To znaczy generalnie wszyscy, aczkolwiek takim, naj, takim z którym najciężej się robi, to jest wiadomo Tomasz Narkun, mistrz organizacji K S W.
On taki rzeczywiście jest? Tak ciężko z nim, tak wszystkich tam dociska?
No i...
To sodówka, czy, czy po prostu poczucie własnej wartości? Jak to jest?
Znaczy nie no, po prostu jest mocny. Oczywiście jest wielu zawodników bardzo mocnych, ale najciężej, bo jest taki nieprzewidywalny, prawda? I, i, i naprawdę potrafi zaskoczyć.
A ty jak tak y, wspominasz, oceniasz to, y, z kim te gdzieś tam wspólne trenowanie tutaj u ciebie w klubie najwięcej ci daje?
E, Bardzo dużo wskazówek i bardzo ustawia mnie e, Michał Materla. No i oczywiście Radosław Król od boksu i nasz główny coach e, Piotr Bagiński.
Ten boks, to, to wspomniałeś tutaj o tym, y, to jest dla ciebie właśnie ta płaszczyzna, którą lubisz szczególnie?
Tak, bardzo lubię boksować, uderzać pięściami. E, Nawet miałem epizod w, w stricte w boksie.
No właśnie, bo ty gdzieś tam miałeś jakieś okazję zetknąć się z boksem olimpijskim chyba, tak? Jeśli się nie mylę.
Tak, udało mi się nawet wywalczyć brązowy medal na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski. No i bardzo no, dobrze mi szło, nie powiem.
No to skoro tak dobrze ci szło w pięściarstwie, to czemu to M M A? Skąd cię to wzięło, że nagle jednak postanowiłeś zmienić profesję?
E, to znaczy generalnie zaczynałem od boksu, ale gdzieś tam do jakichś zawodów badania mi nie wyszły głowy, a, a wtedy byłem, te E E G takie, e, byłem mały i rodzice mi zabronili, co się potem okazało, że to badanie nie wychodzi nawet jak człowiek nie jest wyspany. I, i paradoksalnie tak się skończyło, że rodzice powiedzieli, broń Boże, nie możesz trenować. I, i tam zacząłem właśnie sporty chwytane w Gold Teamie na początku.
No i dopiero potem już jak niestety czas upłynął, to, to wróciłem na boks, ale to już wydawało mi się, że jest za późno, a że poprawiłem płaszczyznę i, i, i parterową i zapasy, to stwierdziłem, że, że jednak pójdę w M M A.
No trochę szczęście w nieszczęściu, jednym słowem tak można powiedzieć, bo przy tej trudnej sytuacji ostatecznie dzięki temu właśnie trafiłeś do M M A, dzięki temu zainteresowałeś się sportami chwytanymi. Wiesz co, tak ostatnio gdzieś tam niektórzy trenerzy u nas mówią, że M M A znowu się bardzo zmienia i że teraz znów jakby bardziej preferowana jest w nich stójka. Ty się z tym zgadzasz?
Yy, myślę, że
Modniejsza się staje znowu, czy to jest prawda?
tak, wydaje mi się, że jednak te nokauty są bardziej efektowne i, i widowiskowe niż, niż yy, w, w kulanki w parterze, prawda? Tym bardziej jak ktoś nie zna się na parterze, to tam nie widzi pewnych niuansów, co, co, co może wpływać na ogólną opinię, nie?
To będzie twoja pierwsza walka na gali F E N?
Tak, na gali F E N pierwsza.
No właśnie, ale troszeczkę już tych... Ma, masz już za sobą doświadczenie w M M A, jakbyśmy troszkę też o tym mogli powiedzieć. Jakbyś ty mógł przypomnieć, jak wygląda ta twoja historia, jeśli chodzi o twoje starty w zawodowych mieszanych sztukach walki?
Pierwszą walkę stoczyłem bodajże w dwa tysiące dwunastym roku na gali Soul F C w Zielonej Górze. To było, to była taka gala po programie telewizyjnym M M A Master i walczyłem tam z Grzegorzem Cieplińskim. Grzesiu teraz jest w wadze ciężkiej, właśnie nawet w Fenie się bije, ale wcześniej właśnie z nim miałem pierwszą walkę jako debiutant do dziewięćdziesięciu trzech kilo. Udało mi się wygrać decyzją. No i następne walki miałem przerwę długą, wynikającą z kontuzji. Miałem artroskopię barku robioną. Generalnie miałem zaprzestać trenować wyczynowo, ale ostatecznie po zmianie klubu na Berserkers Team gdzieś tam ta, ten ogień znowu zapłonął i, i wystartowałem na Babilonie i tak jestem zawodnikiem Babilonu. I teraz y, Fenu.
Jest. A i teraz F E N, no i proszę, i dwa w jednym można powiedzieć. No to w takim razie powiedz, kiedy już tak mniej więcej wiemy, co preferujesz, co lubisz, co ci się w tym wszystkim podoba, kto cię dociskał, od kogoś najwięcej uczyłeś, jak to wszystko zaowocuje nam teraz tutaj w klatce jutro, czego ty się sam spodziewasz po tej walce?
No, na pewno będą mocne ciosy. <laughs> I jak każda walka zaczyna się w stójce, ja, ja postaram się w tej stójce skończyć.
A rywal? To tak tutaj mówi się, że to taka nie, nie tylko pokoleniowa jakby rywalizacja troszeczkę, ale też taka prestiżowa.
To znaczy, yy, jeśli chodzi o Michała, to jest na pewno bardzo doświadczonym zawodnikiem. Yy, ale tam wiem, że jakieś tam klubowe sprzeczki były, coś tam, ale ja jeszcze nie, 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 ten, nie to pokolenie, o, nie wiem, o co tam chodziło, także nie będę się wypowiadał.
Ty jesteś z innego pokolenia, to raz, a dwa, z tego co sam Michał wspominał, gdzieś tam kiedyś mieliście okazję nawet wspólnie trenować.
Tak, tak, bo e, Michał e, trenował kiedyś w Berserkerach, ja w, te, w tym czasie trenowałem w Gold Teamie, następnie Michał wrócił do Berserkerów, do filii Juggernaut. E, Znaczy do Gold Teamu, przepraszam, do Juggernautów. I ja tam obecnie trenowałem. I nawet był epizod, że pomagałem mu się y, przygotować do walki z Adamem Wiśniewskim. I tam mieliśmy przyjemność właśnie nawet sobie troszeczkę posparować.
No proszę, czyli troszkę się znacie, to mimo tych różnych teoretycznych animozji klubowych, to co, łatwiejsza sytuacja, trudniejsza, jak się będzie z kimś rywalizowało teraz w klatce, z kim już miało się okazję wcześniej gdzieś tam do innych zupełnie startów przygotowywać?
Y, nie, nie, wydaje mi się, po prostu czysto sportowo będzie i, i wiadomo, sparring to też, to sparring to nie walka, tak no, znaczy zależy, w każdym razie e, no jednak to co innego, powiedzmy, <laughs> że walka to co innego i ale z, z żadnej złej krwi do niego nie, nie żywię, także potrafię się przestawić w, w czasie, jak nas zamkną w klatce i w czasie, jak wyjdziemy, także będzie.
I potem spokojnie możecie razem pójść na przykład na herbatę, no to nie ma problemu, jak się po walce już wszystko się zakończy, drzwi się i zamkną się już podwoje hali, to już potem spokojnie, na stopie przyjacielskiej.
Oczywiście, po gali to nawet na piwko, a nie herbatkę, tak.
Nawet! A, proszę bardzo. Nie chciałem wywołać tematu, ale skoro został wywołany, to co zrobić? Dobrze, to tak jeszcze tylko pozwól, że, że na koniec cię zapytam właśnie, czego ty po tej walce, bo mówiłeś, chciałbyś, żeby był szybki, szybka, szybkie, dobre ciosy, żeby to była dobra walka. Czego tak dodatkowo jeszcze oczekujesz? Bo pamiętaj, że dużo ludzi będzie, kibiców pewnie nie mało. Chcesz im czymś zaimponować? Pokazać się przed własną publicznością?
Yy, nie, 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 nie będę wymyślał, po prostu chcę dać dobrą walkę i wygrać w miarę bezpiecznie i tam nie przesadzać.
Transparenty będą?
<laughs> A nie wiem, może.
Może. Dobra, zobaczymy w takim razie. Czekamy na dobrą walkę, czekamy na twój występ, bo rzeczywiście walka z Michałem Gutowskim to może być e, jedno z takich bardziej e, spektakularnych wydarzeń tejże gali. Oby tak się stało. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo, pozdrawiam.